Łukaszu, dzisiaj stoczyłeś walkę wieczoru w Oświęcimiu na gali. 12-rundowa walka, ciężka, trudna na pewno dla ciebie.
No tak, wiedziałem, że to nie będzie łatwa walka. Bułgar nie przyjechał po wypłatę, tylko jest z górnej półki europejskiej. Cieszę się, że udało mi się wygrać i u siebie w mieście to jest najważniejsze.
Kibice trochę narzekali, czy nie było za dużo klinczów w ciągu całej walki?
Wszystko było ustawione, klincz był przewidziany, ponieważ taką taktykę mieliśmy, że jeżeli nie uda nam się w półdystansie zadać ciosu, będziemy klinczować. No i to było specjalnie, pozwoliłem boksować. Udało się.
Nie udało się znokautować przeciwnika. Jaka była twoja taktyka, jakie były założenia?
Nie, wiedziałem, nie nastawiałem się na knockout, aczkolwiek widziałem, że tam parę ciosów silnych przyjął, ale nie padł. On był silny.
A poczułeś się zaskoczony jakimiś ruchami?
Nie, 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 nie. Wszystko było pod kontrolą, także cieszę się, że wytrzymałem całą 12-rundową walkę, a jak widzieliście od 8 rundy już przełamałem go.
Jakie plany na przyszłość, co dalej?
Teraz 2 tygodnie przerwy, jakieś wakacje, no i przygotowania do następnej walki być może we wrześniu.
Już we wrześniu, czyli nie będziesz próżnował.
Nie, tempo jest wysokie, także trzeba do przodu.